Jingle bell, jingle bell, la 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 la. Witam Was wujek Czarek na kanale Wujka Czarka. Zacząłem od Jingle Bells, od tych dzwoneczków. Wiecie dlaczego? No bo święta. I pomyślałem sobie, że warto by Wam przypomnieć, ogarnąć jakoś temat świąt filmowych. Czyli to, co oglądało się kiedyś na ekranach telewizorów w czasie świąt, co ogląda się dziś, a są takie jednak stałe punkty programu, czyli filmy, które najchętniej oglądamy w święta, albo może inaczej, filmy, bez których nie wyobrażamy sobie świąt, albo inaczej jeszcze. Nie, że ja sobie wyobrażam, tylko wy, my wszyscy sobie wyobrażamy, nawet nie my, tylko stacje telewizyjne przyzwyczaiły nas do pewnego kanonu filmów. Zauważcie, z kanonem filmów w święta jest tak jak z kanonem lektur w szkole. Chcesz czy nie chcesz, to leci, to to oglądasz. Ale myślę, że większość tych filmów jest trafionych w punkt, dlatego że wszystkie te filmy jakoś się kojarzą ze świętami, kojarzą się z tym, że siedzimy w domu, mamy czas i możemy sobie odpalić telewizor. <laughs> Odpalić telewizor, odpalić choinkę, odpalić telewizor. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek powstaje we współpracy z firmą MSI, która ma dla Was specjalny konkurs. No i można wygrać podczas tego konkursu mnóstwo wspaniałych gadżetów. Zasiałem jakoś ciekawość? Jeśli tak, to na szczegóły poczekajcie, bo zdradzę je później. A teraz zaczynamy odcinek filmy, bez których nie wyobrażam sobie świąt. Jedziemy. Potop zawsze będzie moim najulubieńszym filmem i powiem Wam, czy on leci w święta, czy nie. To nie dość, że go mam nagrany, to ja go, no nie mogę się oderwać od tego filmu. Jest coś absolutnie magicznego i fantastycznego w tym arcydziele. Ale zacznijmy od numeru absolutnie numeru 1. To jest Kevin sam w domu, bo to cały świat pokazuje wtedy w okresie świąt. Cały świat pokazuje od ilu lat? Tutaj mam ściągaweczkę. Kochani moi, od 90 roku. Premiera była 10 listopada 90 roku. 31 lat oglądamy ten sam film o tej samej porze, w tym samym miejscu. To jest nieprawdopodobne. Ja uwielbiam ten film, kocham, opowiadałem o nim bardzo dużo, dlatego nie będę się teraz wywnętrzał, tylko przejdę do następnego filmu. Na mojej liście to jest Szklana Pułapka. Słuchajcie, no ona też, pierwsza Szklana Pułapka, no to główny bohater, McLean, on jedzie do Kalifornii na święta, do swojej żony, z którą nie jest w najlepszych relacjach. No i tam uwielbiam tę scenę, jak Bruce Willis się taki brudny, już ranny gdzieś w połowie filmu, się tym przewodem wentylacyjnym tak się przeciska i mówi tak, mówią, przyjedź do Kalifornii, będziesz się dobrze bawił, a tam strzelają do niego. Ukochany mój film. Szklaną pułapkę widziałem miliony razy. Też mam parę ciekawostek z tym filmem związanych, bo to, że zagrał Bruce Willis, to jest dla nas teraz oczywiste, a kiedyś nie było. Tam był Schwarzenegger, odrzucił rolę, Sylvester Stallone. Nie wyobrażam sobie takiego, cholera, chciałem powiedzieć buca. Sylvester Stallone, że on gra, to musiał być facet z wdziękiem. Z kolei Schwarzenegger za duży, wiecie, to by było zupełnie inny, byłby masywny film. A ten ma taki podtekst, ma taką lekkość, on tak wiruje w nas, to się samo ogląda. Tam się, fajne są filmy amerykańskie, <laughs> świąteczne, że się nie musisz zastanawiać, że on sam się ogląda. To jest naprawdę główny atut tego filmu. A i co ciekawe, widzicie, że w Polsce nie do pomyślenia. Otóż Bruce Willis osobiście polecił Bonnie Bedelie do roli swojej żony i dostała rolę. U nas, gdyby tak aktor zrobił, polecił koleżankę, zrobiliby wszystko, żeby właśnie ona nie zagrała. Tym się różnią te dwa środowiska filmowe. Alan Rickman, ten, który grał w tego Grubera, spada, nie? Przerażony tam w dół, no to wybudowali specjalną taką platformę z 6-metrowego takiego modelu spadał. Był trzymany przez kaskadera, spadał na poduszkę powietrzną, nie? I miał spadać na raz, dwa, trzy, że leci, nie? No ale żeby złapać tę twarz przerażoną, to wiecie, co zrobili? To genialne posunięcie reżysera. Kaskader puścił go na dwa. O, raz, dwa! I on wtedy się przestraszył, że już został, wiecie, o co chodzi, bo nie był przygotowany na ten moment. I to jest też śmieszne. Powtarzali gdzieś Psy 2. I tam jest taka scena, że Boguś Linda z dwiema giwerami idzie w wolnym tempie strzela. Ten dym leci, ten... I on przy... Boguś, sorry Boguś, że to mówię, on przy każdym strzale zamyka oczy. I ten Alan Rickman miał to samo, jak strzelał z broni maszynowej, <laughs> to jest napisane, że był osobno kręcono jego twarz, jak strzela, czyli karabin był pod spodem, a osobno karabin. No bo on miał niekontrolowane odruchy cofania się przy strzale. Wyobraźcie sobie, tak bandyta strzela. Straszne, nie? I krzywił twarz podczas rozbłysków. Wyobrażacie? I ja powiem wam, że to jest trudno tak utrzymać gębę, jak strzelasz. Ja lekko przymrużam oczy. Wtedy panuję nad tym, żeby mi nie latały, jak strzelam z giwery. No oczywiście opowieść wigilijna Zemeckisa jest również tutaj budżet 200 milionów, a zarobił też 700, 500, 600, no 700.
Także wiecie, no też musi być opowieść wigilijna, ale wreszcie jesteśmy tu, gdzie zawsze chciałem być. Potop Jerzego Hoffmana. Słuchajcie, Potop. Premiera 2 września 74 roku. Po Mistrzostwach Świata już. To był piękny rok, co? Polacy na Mistrzostwach Świata, słuchajcie, trzecie miejsce. A we wrześniu do kin wchodzi Potop. I powiem wam, miałem 12 lat wtedy. Wydało się, ile miałem lat, który jestem rocznik. A nie, to piszą w Wikipedii. To był film, który wywrócił mnie na lewą stronę. Ten rozmach, ta potęga, te zdjęcia, ten kolor, ta temperatura tego filmu. Jak ktoś z was nie widział jeszcze Potopu, no to jak możecie z tym żyć? To trzeba zobaczyć. Ja to oglądam za każdym razem. Najlepiej od początku, żeby wejść w historię. To jest tak dobrze napisane i tak wypracowany ten film. Miód Malina. Mam parę takich ciekawostek, o których chciałbym wam powiedzieć. Ja pamiętam to, ja byłem chłopak już w wieku mojej córki. 12 lat miałem. To już bardzo mądra dziewczynka jest, a się dziewczynki szybciej rozwijają. Chociaż ja byłem też dość dobrze rozwinięty umysłowo, fizycznie słabo. No ale to się zmieniło, prawda? Jest teraz odwrotnie. Jestem fizycznie świetnie rozwinięty, umysłowo coraz, coraz inaczej. Powiem wam, ja pamiętam, co się działo w prasie, jak zastanawiał się naród cały, zastanawiał się, kto ma zagrać Oleńkę Billewiczównę. Było tyle aktorów, to jest sobie, miała zagrać Barbara Brylska, to rozumiem. Janina Sokołowska miała 18 lat, studentka szkoły filmowej, nie kojarzę w ogóle. Ale 9 tysięcy kandydatek. I to nie to, że to są kandydatki, że przyszedł ktokolwiek. Dziewczyny wyselekcjonowane, wiesz, ładne, umiejące grać albo występować, cokolwiek. I dostaje Małgorzata Braunek. No jak się rzucili niektórzy. Kto to jest? Dlaczego Braunek? A co to za uroda? Co to za koń? Tak, ja słuchajcie, tak mówili o Braunek. Co to za końska twarz? Ty o Braunek. Wiesz, nam się bardzo podoba ta aktorka młodym chłopakom, wiesz. Wszyscyśmy się w niej kochali. I ona dostała rolę, bo to, że Kmicica zagra Olbrychski, to było jakby tak absolutnie oczywiste dla wszystkich po panu Wołodyjowskim, że tylko on mógł zagrać Kmicica. I każda rola w tym filmie jest wybitna. Słuchajcie, ten film w tych czasach w Polsce jest absolutnie nie do nakręcenia. Oni to kręcili wszędzie. Częstochowa, Kraków, Lubicz, Sulejów, Sułoszowa, Zakopane, Dolina Chochołowska, Puszcza Niepołomicka, okolice Łodzi, to w Polskach. Polska potem Podhorce, Olesk, okolice Kijowa, dawny Związek Radziecki, teraz Ukraina, Wołokty, Wołomontowicze na Litwie, kiedyś Związek Radziecki, Mińsk, obecnie stolica Białorusi, z którą się bardzo lubimy. Pierwszy film polski posiadający dźwięk stereofoniczny. I co z tego?
Jak ja oglądałem to w Niewiadowie, gdzie była jedna kolumienka schowana za ekranem, nie każde kino mogło taki dźwięk odbierać i nam widzom przekazywać. On był zapisany na taśmie, ale nie do odtworzenia w kinach, które były do tego nieprzygotowane. Kiedy potem było przejście na ten system, że jest tych 5 kolumn, nie? Jak to się nazywa? Dolby Surround, na Dolby. No to przecież też trzeba było kina odświeżyć, inne projektory znaleźć. To wszystko to jest cały czas rewolucja w kinematografii. A to pierwszy stereofoniczny dźwięk z dwóch kolumn. Mówisz, ojej, ale fajnie, on tu mówi, bo tu jest. Ty, ale numer. A ten tu jest i też tu mówi. Szok. Szok kulturowy, powiem wam. Słuchajcie, Potop był kręcony 2 lata, od 71 do 73 roku, miał 523 dni zdjęciowe. Wiecie, znaczy ja miałem w Pograniczu w ogniu 317 dni zdjęciowych i to był, mi się wydawało, rekord na taśmie Światło czuje, bo grałem główną rolę. No ale jak teraz czytam, że 535 dni zdjęciowych miał Potop, słuchajcie, uszyto 23 tysiące kostiumów. I to nie jest tak. Słuchajcie, no wyobraźcie sobie teraz taką sytuację. Idziecie sobie do jakiegokolwiek centrum handlowego, jest, nie wiem, są nam garnitury. Ile fabryka może rocznie wyprodukować garniturów? 20 tysięcy. No pewnie tak, nie? Koło 5. Wtedy uszyto do jednego filmu 23 tysiące kostiumów z epoki. Kto to robił? Gdzie były te moce przerobowe? To się trzeba na tym znać. To tylko w teatrach pracowali krawcy, którzy znali się na epokach. Wiedzieli gdzie, co ma się znajdować, jak, z jakiego materiału, jak ma lśnić. To wszystko są specjaliści. Ja uważam, że w tej chwili musielibyśmy wszystko z palca brać z internetu. I nie wiadomo, czy prawdziwe. Są oczywiście jeszcze kostiumografowie. Znam jedną taką, Magda, pozdrawiam cię serdecznie, która się na tym zna. Córka znanego reżysera, już nieżyjącego, na tych sprawach wojskowych, tych ubiorów, to się studiuje latami. I trzeba to zrobić dla 23 tysięcy osób. Ja podejrzewam, że w tych 23 tysiącach kostiumów zagrało więcej, z 60 tysięcy statystów. Tu gdzieś nawet miałem. I to, co mnie zaciekawiło, tego nie wiedziałem. Film trwa 315 minut, czyli ponad 5 godzin. Jest zawsze dzielony na dwie części. Ale wiecie, że to jest bardzo skrojony film, bo według reżysera całość materiału filmowego zajęłaby 20 godzin projekcji. I powiem wam szczerze, nie wytrzymałbym żadnego tytułu przez 20 godzin, a Potop bym chętnie obejrzał w kawał 10 odcinków po 2 godziny spokojnie, albo 20 odcinków po jednej godzinie. Nie miałbym z tym problemu. Myślę, że współczesny widz też by nie miał. Ciekawy jestem, zachodzę w głowę, czy w ogóle coś takiego jest możliwe, żeby wrócić do tego i spróbować to Wskrzesić. Wiecie, żeby to był taki cud. Ciekawe, czy nowe pokolenie by tak chciało, czy nie. Kochani, a teraz to, co obiecałem na początku odcinka, bo mi już nogi drętwieją, bo to jest niespodzianka. Zobaczcie, co dostałem od MSI. Mam laptop na gwiazdkę. Laptop MSI GF65 Thin. Naprawdę jest thin. O. I powiem Wam szczerze, jestem zadowolony, bo uważam, że na święta to jest kapitalny prezent, bo możesz sobie oglądać na nim filmy. On jest świetny do wideo, do oglądania filmów. Oczywiście nie tylko, ale w moim przypadku z trojgiem dzieci, wyobraźcie sobie, tatuś mówi, wujek Czarek mówi, no kochani, teraz tatuś pójdzie na godzinkę drzemki, zamykam się w sypialni, odpalam potop i 5 godzin moje. No i po godzince <laughs> przychodzę z powrotem do rodziny. Powiem wam parę szczegółów, parę cyferek by się przydało. Odświeżanie ekranu 144 Hz. Dzięki temu obraz jest płynny, nie ma żadnych zacięć. Tak mi tu podpowiada Adaś. Przydaje się to głównie przy grach, ale nawet jeśli nie gracie, z pewnością zobaczycie różnicę. Matryca o rozdzielczości 1920 na 1080 pikseli. Ekran w takiej rozdzielczości z cienkimi ramkami, żywymi kolorami i dobrymi kątami widzenia pozwala oglądać filmy we dwoje. System dźwięku High Resolution Audio. W laptopach często dźwięk jest słabszy, czegoś mu brakuje. Gdy chcemy coś obejrzeć, to zazwyczaj trzeba podłączyć słuchawki, a tutaj dzięki High Resolution Audio możemy cieszyć się świetnej jakości dźwiękiem wprost z głośników laptopa. Zauważcie, że jest jednak coś w tej świątecznej aurze, że ona niejako zaprasza nas do tego, żeby nadrobić zaległości filmowe albo odświeżyć sobie to, co zawsze lubiliśmy, lubimy i pojechać sobie, być sam na sam z fajnym, ciekawym kinem. Jeżeli byście chcieli więcej szczegółów o moim MSI GF Thin, no to możecie wejść na stronę, która się teraz wyświetla tutaj na dole. Dowiecie się tam również o aktualnych cały czas promocjach. Dodatkowo mam dla Was konkurs, w którym możecie wygrać bardzo interesujące gadżety MSI. Konkurs polega na tym, że trzeba zasubskrybować kanał YouTube MSI i mój. Mój już macie, więc jeszcze YouTube MSI i zresztą wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie filmu. Zachęcam Was, a my już wracamy. Na razie mój malutki, odpoczywaj sobie teraz, a my wracamy do mojej listy. Następny hit świąteczny to Listy do M. Nasz polski hit, składający się w tej chwili już z 4 części. Każdą z tych części reżyserował inny reżyser, ale pierwsza część zaczęła się od Mitji Okorna. To bardzo zdolny reżyser, nie Polak. Miałem osobiście przyjemność poznać Mitji Okorna i współpracować z nim przy projekcie, do którego nie doszło. Nie doszło do skutku. Tak czy inaczej, rzeczywiście stworzył jakby nową jakość w filmach świątecznych. Bo co jak co, ale jest jakaś tajemnica w Listach do M, że ciągnie, żeby ten film obejrzeć. Ja niektóre części widziałem po parę razy. A zachęciła mnie do tego moja żona, czyli co?
Babski film? Tak można powiedzieć, nie? Z takich ciekawostek to sobie wyczytałem, że Marta Żmuda-Trzebiatowska i Marieta Żukowska ubiegały się o rolę Doris. Ostatecznie, wiadomo, Doris zagrała Roma Gąsiorowska. Kolejny film, hicior, no to jest Ogniem i Mieczem. Też reżysera Hoffmana, tego, który zrobił Potop. To już jest inne kino niż Potop. Powiem wam, co mi w tym filmie najbardziej jakby przeszkadzało. Czystość zdjęć. Z jednej strony fajnie, że mamy już taką w tej chwili technikę, że wszystko jest takie wyraźne, że nawet każdy syfek na twarzy widać, ale z drugiej strony jednak aurę filmu stanowią takie, w Potopie to było, ja to nazwałem, że to jest taka orwo color blue, taka taśma, myśmy się śmiali z tej taśmy, zawsze był taki błękitny, jakby za takim jakbyś przez błękitną taką szmatkę oglądał film, ale to dawało właśnie wrażenie filmu, a nie tego, że tam jesteś, tylko jednak to jest film. Obejrzę coś, co jakby mnie osobiście nie dotyczy, ale jednak oglądam strukturę pewną. A tutaj było, ale nie no, ten film ogląda się wspaniale. Były świetne i są świetne role, a z ciekawostek z Ogniem i Mieczem. Pierwsza ciekawostka. Pierwotnie rolę Bohuna miał zagrać Bogusław Linda, ale jednak nie zagrał, bo wcielał się w rolę księdza Robaka w Panu Tadeusza Andrzeja Wajdy, więc przeleciało koło nosa, zagrał Bohun prawdziwy z Ukrainy aktor. Ale tu jest ciekawa, ciekawa, ciekawostka. Pierwotnie rolę Rzędziana miał zagrać Cezary Pazura. Aktor jednak, to jest nieprawda, aktor jednak odmówił, ponieważ był zajęty pracą nad 13. posterunkiem. Ostatecznie angaż otrzymał Wojciech Malajkat. I uwaga, to prawda, że miałem propozycję od pana Hoffmana na Rzędziana, ale były dwa powody. No, jakby takim powodem, który został zgłoszony do produkcji, było to, że rzeczywiście robiłem 13 posterunek, a to się nie dało by pogodzić. Może by na chama się dało pogodzić te dwie role, ale no, ja zdawałem sobie sprawę, że tak jest. Ale powiem wam szczerze, będziecie się śmiali, o matko, Adaś pierwszy się będzie śmiał, bo on się śmieje ze wszystkiego. Jak mi się dzieje krzywda, to jego to bawi mater mater. Ja marzyłem kiedyś o głównej roli. Ja marzyłem, jak czytałem książkę, żeby zagrać kiedyś Skrzetuskiego, że to będzie taki facet z temperamentem, że to będzie taki facet z dużą ilością testosteronu. No, a zagrał Żebrowski. To był żart? To był oczywiście żart. Nie, ale rzeczywiście miałem coś takiego, że miałem jakieś chore ambicje i wydawało mi się, że o, nie będę grał Rzędziana, bo Głupi byłem. Może by się dało to rzeczywiście pogodzić, ale załóżmy, że to jest dobre wytłumaczenie i zostawmy ten film w spokoju. Efekty specjalne stworzyła firma Machine Shop, która pracowała wcześniej nad takimi filmami jak Terminator 2, Braveheart, Braveheart Waleczne Serce. Wyobrażacie sobie? No i teraz mój film ukochany, Boże. Ja byłem jeden z najszczęśliwszych dni w moim życiu, powiem wam szczerze, to był dzień, kiedy poznałem osobiście Mariana Kociniaka. Nigdy nie zagrałem z Marianem Kociniakiem, głównym bohaterem filmu Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Słuchajcie, to jest hit hitów, hitem poganiany. Nie ma fajniejszej, lżejszej, cudowniejszej, piękniejszej komedii w polskim filmie chyba od tej. Jeszcze ona się dzieje w czasie wojny, że facetowi się wydaje, że to on rozpętał wojnę, bo tak jakoś mu coś dziwnie wyszło. No to jest tak absolutnie naiwny, cudowny punkt wyjścia do opowieści, że no nie ma lepszego. I ja z panem Marianem Kociniakiem raz się spotkałem w Teatrze Wielkim właśnie z powodu świąt Bożego Narodzenia. Recytowaliśmy wiersze jakiegoś tam poety, czy iluś tam poetów i zostałem zaproszony do współpracy. Byli nestorzy, właśnie był pan Pietraszak, był pan i przede wszystkim Marian Kociniak. I dla mnie to było, nie mogłem się przy nim odezwać ani słowem, tylko patrzyłem na tego Franka Dolasa i mówię, Boże, to on, on już był starszym panem. Ja mówię, to on. To... I on mówi, o, pan Pazura. I ja wszedłem, pamiętam, na próbę i Marian Kociniak, Franek Dolas, mój ukochany Franek Dolas, mówi do mnie, o, pan Pazura, mówi, zawsze chciałem pana poznać. Słuchajcie, i wtedy zrozumiałem, że po to chciałem zostać aktorem, żeby taki gość mi coś takiego powiedział. Ale to jest najśmieszniejsze, co tu wyczytałem. Tadeusz Chmielewski, reżyser, był bardzo otwarty na pomysły aktorów. Słuchajcie, i oni nakręcili, miały być dwie części, jak rozpętałem drugą wojnę światową, a nakręcił trzy. No i wiecie, że mu pojechali po pensji, że źle zrobił i mu zabrali jakieś dodatki. To niesamowite. Powstała trylogia, za co reżyser został ukarany obcięciem premii i wynagrodzenia za ostatni odcinek. Czyli on go zrobił za darmo. Zamiast się cieszyć, że zrobił więcej materiału, że ludzie więcej zobaczą, że no, tam nie ma co wyrzucać z tego filmu. To jest tak jak właśnie kiedyś się mówiło o Mozarcie, nie? Że za dużo nut. No tam wyjmiesz jedną nutę, wszystko się zawali. Tak samo jest w tym filmie. To jest absolutny majstersztyk. To jest coś niesamowitego. Myślę, że w tych czasach nie do powtórzenia. Pretty Woman. Właśnie, to jest też ciekawy film. Bo to jest jednak, słuchajcie, Pretty Woman to jest Kopciuszek. Wiecie, o którym filmie mówię? Z Ryszardem Girem i Julią Roberts. To jest taka historia dziewczyny, chyba prostytutką nawet była, nie? Z kim on się zadawał. Nie, ale wiecie, o co chodzi? To jest taka bajka o Kopciuszku, ale to tak z takim urokiem, z takim wdziękiem zrobione, że to zawsze puszczają na święta. Chyba po to, żeby dodać otuchy tym, którzy nie wierzą w siebie. Tak, że mówią, patrz, zobacz, widzisz, zwykła prostytutka, wiara w siebie, uroda i masz. A tutaj takie ciekawostki, śmieszne strasznie.
Że on jej przyciął palca w pudełkiem od naszyjnika. Zrobił to tak dla żartu i to weszło do filmu. Bo ona tak naturalnie zareagowała. Ja pamiętam tę scenę. Jak coś jest naturalne, to będziesz pamiętał. No i co? A, no i tutaj co śmieszne jest też. Na plakacie w filmu tylko głowa jest Julie Roberts, reszta ciała nie jej. Robiło się tak. Jest, jak zobaczycie, wygooglujcie sobie plakat do filmu Olafa Lubaszenko, plakat do filmu EMC Kwadrat z moim udziałem, to ja jestem w takiej, no jak za granicą są w takich tych czapkach, w takiej todze. Odbieram zamiast dyplomu, mam rękę z pistoletem, nie? I to nie jest moja ręka, tylko głowa jest moja wycięta, słuchajcie. Nie było sesji do tego plakatu, była ręka jakiegoś owłosionego skurczybyka. Miałem takie, że można warkocze było wiązać tutaj, miał takie. No tak samo włosy Ryszarda Gira na plakacie są brązowe, on naprawdę był siwy w tym filmie. Znaczy siwowawy. A naszyjnik, w którym ona grała, to u nas się nie robi takich rzeczy. No to właściciel był cały czas na planie z ochroniarzem, pilnowali naszyjnika, bo on kosztował tam setki tysięcy dolarów. Znachor, nasz polski film. No to też bardzo często leci. Ja z panem Bińczyckim, głównym bohaterem, miałem przyjemność zagrać jeszcze. No było wielkie wrażenie grać z takim wielkim, wspaniałym aktorem. Niektórzy z młodych aktorów mają to wrażenie grając ze mną, co mnie strasznie niepokoi, że ja już jestem stary, a ja przecież w przyszłym roku skończę 40 lat. Nie śmiej się. Kulawe nogi Wasylka Artura Barcisia tak naprawdę nie należały do grającego tę rolę aktora. Na plan został przywieziony człowiek, patrzcie, jak oni piszą poprawnie politycznie, człowiek, i to jego chore kończyny zostały pokazane w filmie. Tak się robi. Ścigany. O, to też jest film, który... Wiecie, że Ścigany to był pierwszy film na DVD, który miałem, jak kupiłem DVD pierwsze w życiu na świecie DVD, to wujek Czarek miał DVD i jedyny film do dostania wtedy w Polsce na DVD to był Ścigany. I ja go jechałem na okrągło, żeby ten dźwięk usłyszeć, że tu pociąg jedzie, tu coś z tyłu. Jak mi się to podobało, jak w kinie. To Ścigany też leci zawsze, no i sami swoi nasi. Czasami cała trylogia leci w święta. Myślę, że jak święta miałyby 3 dni, to by leciała cała trylogia, nie? A tak to zawsze jest jeden dzień za mało. Czyli zaczynają Wigilię, pierwszy dzień i drugi dzień, nie? I się mieści wtedy cała trylogia. No ale sami swoi są obowiązkowo. Z ciekawostek, które mnie tutaj zainteresowały, to jest to, że film został poddany procesowi koloryzacji, bo to był czarno-biały film. To była firma z Hollywood, Dynex Digital Studios. No, to tyle, co bym chciał wam powiedzieć o tych filmach świątecznych. Oczywiście ja pamiętam, że za moich czasów jeszcze takim filmem kultowym, który zawsze był w święta, to byli ci wspaniali mężczyźni na swych latających maszynach na przykład. Albo ci wspaniali mężczyźni na swych tam samochodach. Coś. Była taka seria. I zawsze na święta Bożego Narodzenia, za mojego dzieciństwa, zawsze był żandarm z Louisem de Funèsem. Zawsze były odcinki żandarma. Żandarm w Nowym Jorku, żandarm taki, żandarm taki, żandarm na emeryturze. I myśmy to, kurczę, oglądali z zachwytem. To były takie stałe fragmenty gry i w święta Bożego Narodzenia był ulubiony mój program w telewizji, już abstrahuję od filmów. To był program sportowy, bo wiecie, teraz to sobie możesz zobaczyć, jak Zieliński strzela bramkę dla Napoli, to sobie pykasz Napoli z kimś i możesz sobie oglądać, wiesz, kiedy chcesz, o której chcesz i gdzie chcesz. A wtedy, jak były wydarzenia sportowe w ciągu roku, no już wiadomo, w grudniu już nie ma żadnych wydarzeń, to oni na koniec roku, najczęściej właśnie na święta, to puszczali, powtarzali to w Sylwestra, robili coś takiego, taki program, mój ulubiony wtedy w telewizji, nazywał się Przeżyjmy to jeszcze raz. I to były najważniejsze wydarzenia sportowe roku. I wyobraźcie sobie, że w tamtych czasach, kiedy wujek Czarek był młodym chłopakiem, większość tych wydarzeń sportowych, gdzie sportowcy wygrywali, byli Polakami. Z Ireną Szewińską nie wygrała nigdy żadna kobieta na świecie, w żadnej w konkurencji, jakiej ona dotknęła. Czy biegła na stówkę, czy na dwie stówki, czy skakała w dal. Ty, może zrobimy taki, przeżyjmy to jeszcze raz. Sportowy, taki, co ja bym chciał zobaczyć, te mecze, te bramki, te, wiesz, osiągnięcia naszych tych. Ja muszę znaleźć to w internecie. I byśmy razem z wami, z moimi ukochanymi widzami, byśmy zobaczyli to, czym wujek się pasjonował w dzieciństwie i w młodości. Bramki Bońka na przykład, trzy najważniejsze. To po prostu było coś nieprawdopodobnego. Malinowski jak biegał, jak wszystkich wyprzedzał. Szewińska, ty, ja mam dreszcze, jak to mówię. Słuchaj, myśmy takich gigantów. Nasi jak ze Związkiem Radzieckim w siatkówkę wygrywali. Albo w hokeja jak z ruskimi wygraliśmy raz w życiu. Ja to widziałem na żywo w telewizji, w nocy ojciec mnie obudził. Mówi, to jest niemożliwe, synu, niemożliwe. Mówi tata, no co ty z ruskimi, to przegramy 22-0. A tu nagle Polacy wygrali z tym znienawidzonym Związkiem Radzieckim. Że nikt nienawidził tego Związku Radzieckiego. Dajcie znać w komentarzach dokładnie, czy chcielibyście taki odcinek, żebyśmy razem to przeżyli. Ja wam wszystko opowiem, bo ja to pamiętam. <laughs> Ja to pamiętam. Tym optymistycznym akcentem chciałem się z wami pożegnać. Z tobą się nie żegnam, z tobą się dopiero witam. MSI GF65. Do zobaczenia. Wesołych świąt.